Czy każda twórczość literacka zapewnia sławę i fortunę? Do tej pory nie powiedziałem nic o tym, że ciotka od wielu lat zajmowała się pisaniem opowiadań. Ukończyła studia lingwistyczne, zajmowała się przez pewien czas tłumaczeniem bajek i w pewnym momencie uznała, że drzemie w niej talent literacki. Na początku powstały krótkie, zabawne opowiastki. Później napisała małą sagę rodzinną. A w końcu zajęła się opisywaniem swoich podróży. Kremowa walizka z małą maszyną do pisania stała się jej największym skarbem. Nikomu nie wolno było jej dotykać. Leżała sobie na stole w małym pokoiku wspomnianego wcześniej mieszkania. Zawsze gotowa do przyjmowania wspaniałych, barwnych opowieści o świecie i ludziach. Czy ktoś docenił tę twórczość? W końcu wydała kilka książek, więc musiały być osoby, które recenzowały i cenzurowały jej opowieści. Miała kilkoro przyjaciół, którzy wspierali ciotkę w tej działalności. A byli to znany autor powieści kryminalnych, znana aktorka warszawska oraz jakiś wydawca z Krakowa. Bracia i siostry patrzyli na tę twórczość dość sceptycznie, a zwłaszcza denerwowało ich zakłamywanie rzeczywistości, przekręcanie faktów i dopisywanie nieistniejących po to, by swoje życie przedstawić jako niezwykłe, cudowne, piękne, patriotyczne i idealne. Ciotka miała talent do reklamowania swojej osoby. Zadbała o swój image w taki sposób, że nikt nie śmiał poddać w wątpliwość jej talentu. A środowisko małego miasteczka było dumne, że znalazł się ktoś, kto opisał część jego historii. Bardzo często zapraszano ją na spotkania i odczyty w miejscowym liceum. Dwa lata temu, przy okazji kilkusetletniej rocznicy nadania praw miejskich, władze miasteczka postanowiły uhonorować i odznaczyć ciotkę. Odbyła się wielka impreza, grano fanfary i po nich ciotka otrzymała tytuł honorowego obywatela miasta. To było wzruszające i pamiętne wydarzenie. Całe miasteczko było dumne z posiadania tak wybitnej osobistości. Rodzina też się cieszyła, chociaż niektórzy z nas byli lekko zażenowani.
Stopniowo jej opowiadania stawały się coraz bardziej niezrozumiałe i coraz trudniejsze do czytania. Wychowany na wspaniałym stylu i ciekawych treściach wielkich powieści, nigdy nie byłem w stanie przeczytać do końca jej opowiadań. Może jeszcze kiedyś spróbuję. Oprócz sagi rodzinnej w pozostałej części jej utworów brakowało jakiejś głębszej prawdy, jakiegoś przesłania, jakiegoś palca Bożego. Wyglądały jak zbiór felietonów lub pamiętnik gombrowiczowskiej pensjonarki. Dałem sobie spokój z tą lekturą. Gombrowicz i Sienkiewicz, Kafka i Wańkowicz, Proust i Verne byli wówczas o wiele ciekawsi niż lekko grafomańskie wspomnienia starej ciotki z dalekich podróży. A wkrótce telewizja swymi programami podróżniczymi zabiła rynek takich książek podróżniczych. Obraz, kolor i ruch zastąpiły dotychczasową konieczność wyobrażania sobie innych miejsc świata. Zapewne nikt nie wiedział o tym, że większość swoich książek wydawała za własne pieniądze i że część z nich wydała i wydrukowała w tanich wydawnictwach brytyjskich. Nasz rynek wydawniczy nie był wtedy podobny do zachodniego. Był zmonopolizowany przez kilka firm. Stąd wydanie własnej książki bardzo nobilitowało autora, zwłaszcza w małym miasteczku. Zapewne nikt też nie wie, że w początkach transformacji ustrojowej ciotka przywoziła te książki z zagranicy, a ja swoim trabantem rozwoziłem je po księgarniach. Sterty tych książek leżały potem w jej mieszkaniu. Ludzie potrzebują bohaterów, ludzie potrzebują bohaterów, ludzie potrzebują pomników i doskonałych, idealnych osobowości. A gdy po latach ktoś odkryje, że Adam Mickiewicz był brudasem, to najchętniej zabiliby takiego informatora.